Oglądamy.
No jesz to czy co?
Halo.
Czy mogę na sam...
Siemanko drodzy widzowie, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Bungee i kolejnym dniu naszej pięknej japońskiej przygody.
Cześć.
Dziś razem z chłopakami spróbujemy czegoś nowego w życiu. Coś, czego nie robiliśmy, ponieważ podobno, tak zostałem poinformowany tutaj przez Jakuba za kamerą, wybieramy się do pewnej restauracji, która będzie przygotowana tylko i wyłącznie dla nas i będą nam serwowane bardzo ciekawe dania. Więc jak dobrze wiecie, Azja słynie z tej kontrowersji, mogą się pewnie, znając życie, pojawić jakieś insekty, ale też czuję, że pojawią się jakieś bęgiery, które nieźle mogą nas zaskoczyć.
Podejrzewam.
Węgiery.
Dlatego ruszamy.
Kubuś,
Wy w sumie nie wiecie, co tam jest.
ja myślę, że Kubuś na pewno zadbał o to, żeby nas powykręcało i podejrzewam, że może się skończyć życiem.
Tak, tak. Najważniejsza informacja jest taka oczywiście, że my nie jesteśmy poinformowani o tym, co będziemy jedli. Coś się spodziewamy, no bo mózgi mamy, więc staramy się ich używać, ale no ja czuję, że dzisiaj może być
Ciekawe, ciekawe.
Będzie grubo.
kilka bęgierów, no bo to, że pająk? Pająk to jest luz, totalny luz.
Co ty, Patryk, taki zamulony?
Gówno.
Tu nie można rowerami parkować.
Czy kiedykolwiek próbowałeś nauczyć się języka i sprawnie zacząć nim operować? Większość aplikacji w tym momencie uczy was tak naprawdę bezsensownych zwrotów czy też słów i właśnie dlatego powstała aplikacja Speakly, dzięki której nauczycie się najpotrzebniejszych słów i najważniejszych rzeczy, które będziecie mogli od razu wykorzystywać i zacząć płynnie mówić.
Zapomnij o niekończących się problemach gramatycznych. Otóż metoda Speakly pomaga tobie się uczyć.
Dobrze.
Kanału, zostawienia łapki w górę, a my ruszamy do restauracji.
Dobrze widzowie, nie będziemy wiedzieć, co jemy.
<laughs> To chyba chińska muzyka, to Japonia jest, nie?
Zostaje nam przygotowany posiłek z różnych dziwnych stworzeń, zwierząt.
Czy ja się nie znam?
Części ciała w sumie nawet. Mi brak słów jak coś.
Jest to możliwe?
Jest bekon z wieloryba, rozumiesz?
Wow. Uuu. Takiego węża. Jakie pysznostki tu. Oj, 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 oj. Takie smakołyki. No kurwa, nie wytrzymię, jaki słodki.
Panowie, ja to sobie przypomniałem, że zostawiłem żelazko odpalone. Muszę wrócić do hotelu.
Ja wam powiem lepiej. To jest nasze śniadanie, bo wstaliśmy o 11, gdzie wstajemy codziennie o 15. Dawid spał godzinę, ja spałem z 3, bo ciężko zasnąć. No i co? Śniadanko.
Nie no, nie godzinę, bo ja wróciłem, jeszcze pospałem.
Kurwa, masz śniadanie takiego jaszczura.
Trochę więcej spałem, ale jeszcze jesteśmy troszeczkę w trybie europejskim tutaj i rzeczywiście ciężko jest się w nocy normalnie położyć i usnąć.
To jest 7 do przodu tutaj.
Mogą mnie bić, poniżać, ale nienawidzę jeść takich rzeczy.
Yeah, lubię.
Nienawidzę.
Książeczkę sanepidową wyskakuj,
Co jak mi jakiegoś z tego będziemy mieć?
Masz? Że oni źle przyrządzili i starej w Japonii się drugi koronawirus rozpoczyna i my chyba to przynosimy do Polski.
Do Polski.
Bungee jako pierwsze, znowu top 1. Bo masz. Wiesz, że ten, jak on się nazywa?
Hipochondryk.
Hipochondras! Hipochondras! Nie masz szczepionki! Będziesz pierwszy.
Nie gadaj tam.
Nosicielem będzie.
Na tobie będą testować.
No.
Już mam atak
Pacjent zero.
Stary, wystarczy, że oni czegoś nie dogotują, kurwa.
sanikowy. Pierdolałem z Ubera.
Kurwa, co ty gadasz?
Po prostu widzowie, to co powiedział Patryk, wy nie słyszycie, ale powiedział, że ogień nie może zabić smoka.
Taka była metafora mojej wypowiedzi, no.
Can I serve this?
Jest?
Yeah.
Krokodilo?
Yeah, it's crocodile tempura.
Krokodilo bombardilo.
Bombardilo
Crocodile
Ja pierdolę, dziady, kurwa, proszę.
krokodilo.
fry.
I hear the crocodile tastes like chicken.
Ah, yeah.
Jakby nie ma w sojowym sosie. Po kawałku od razu do ryja.
Krokodyl, pa. Ten o.
Lakos, lakos.
Twardy on jest pewnie na bank.
Kurczak z żyłami.
No, żelazny kurczak.
Jemy, jemy, jemy. Oj.
A ja nie mogę się...
Ja zjadłem już, dobra.
Co się dzieje? Co ty robisz? To jest...
Gówno, kurwa!
Ale to kurwa wymyślasz, że nie ma sosu sojowego, to nie ma coli, kurwa.
No.
Ogólnie git, ale ja nie mogę tego dogryźć.
Już połknij.
Żelazny jest.
Żylasty.
Żelazny kurczak.
A kuma żona nam daje kurczaka na przykład, ona tak, dobra, kurczę, krokodyl.
Next one.
Yeah, this one. It's so cute.
No chyba was bało.
Yeah, it's it's a pork.
Co to kurwa jest?
Bite and give to another one.
<laughs> Yes.
Like, I don't die.
Everything? With the head and everything?
<laughs> Yes, okay, of course.
I don't...
Yeah.
We die, of course, yeah?
<laughs> Of course.
Ah, okay, no. <laughs>
I rybą, co?
Kurwa, no.
Jezus, co za kurwa za obrzydliwiec.
To odłamię, bo to jest jakby dupa, to jest kurwa.
Tylko nie dadzą tą miskę jakąś nam.
To jest luz.
Oni są pojebani, kurwa.
To stary na dole jak to kręcisz, mi się nie chce chyba gadać ogólnie. Dla mnie to jest przegięcie k***a pały, nie?
Co to jest luz i chuj?
To krewetkę wpierdalasz ze skorupą, kurwa?
Ja zjem jedna, druga, trzecia, czwarta.
No pokrójmy to po prostu.
Dawaj, gryź to, kurwa!
Tak, no tak chcę, no.
No, do ryja, dawaj, normalnie hapsa. O kurwa.
Dobra.
Uff. Mm. <laughs> Kurwa, łeb zostawili, nie, nie mogę.
No jesz to czy to?
Nie patrz na mnie. Dobrze, super, very good.
Dobra, nie, to jest skorupa pogryziona. Mięso zjadłem.
To jest łeb, kurwa!
To weź ugryź tak, żebym miał bez łba, no.
Dobre jest, jedz.
O, mnie to.
Ale dobre,
Tak, jest.
<laughs> Ujebało mnie to.
serio dobre.
Kurwa, z tymi nogami, z tą skorupą.
Okej.
Very good.
No nie no, jakby kołpa.
Nie, mięsko jest dobre.
No jest okej, jest okej, jest okej. Dajcie każdemu.
Maria, spokojnie, jedz.
Pana łapa niż nie wiem.
Na tesie, nie wjeżdża. On ma nogi jak wodar.
Kurwa, nie, no nie wierzę.
Ej!
Dobra, następne.
So cute gecko.
Gecko.
O, poczekajcie, to jest.
Without head.
Yeah, you should.
Odcinam.
Kurwa, gekon.
Jaszczurka,
Gecko, co to gecko?
No jaszczurka. Kawałek ogona to po prostu zjem, pozwolicie, że mi wystarczy.
Rozchorujemy się jak chuj po tym.
I feel good.
To jest PogChamp.
Ja już zjadłem.
Dobre?
Dobre.
Dobra, no ja mam.
Mówię, no to zajeb olejem jest, nie?
On jest zajebany buchem.
Zajeb olejem tak jest.
Ta, luz.
Już jak będą robili tego.
Też dobre, no? Fajne.
Rybka taka.
Nie, nie, nie. Jak jest taki już za bardzo przypieczony popcorn, że wam wchodzi w zęby.
Tak.
Dobra. Ty?
Ja wolę jeść jak coś. No sorry, gekon, kurwa. No, w życiu bym cię kurwa nie zjadł, nie?
A wiesz, jak się nazywa wyłączony gekon?
Gecko.
Gecko.
Kurwa, ale jajca, ty.
Jest nad stołem, k***a, świnio.
Kurczak spalony.
Chłopie, ale o co ci k***a chodzi, kurwa? Co się kurwa ze świnią? Kurwa, cię rozjebie, kurwa, zaraz człowieku! Nie wkurwiaj mnie! Przychodzi baba do lekarza, baba też lekarz.
Dorośli ludzie.
Co to jest?
Frog grills.
A, to
O Jezus, żaba jest tak chujowa. Ja jadłem we Francji.
Recommend.
I don't like the frog.
Kurwa, kurczak.
Wszystko kurwa kurczak.
Taki trochę twardszy też.
O, kurczak.
Git?
No, luz.
Bardzo dobre.
We Francji to tak nie smakowało. To jest zajebiste. Skąd ma takie kopyto jebany ty, jak to taki kurwa żółw?
Widzowie, przed nami penis żółwia.
I zostaliśmy poinformowani przez szefa kuchni, że ta część w tym penisie, którą będziecie widzieć, ta chudsza, jest to dokładnie napleteczek.
Banan.
Jaki kur... ty, ale skórka schodzi. Yeah.
To naplet.
To naplet.
Ile chcesz penisa?
Biorę napleta.
Ja mam problem z żyłkowatym jedzeniem ogólnie.
No to możesz mieć kłopot, kurwa. Ja pierdolę, no. Czemu oni...
Najlepsze jest to, że oni nam serio ugotowali banana, a wy myślicie, że to jest penis.
Trafił mi się fartownie napletą.
No, bon appetit.
A zjadłeś ty?
Z solą albo z sosikiem, bez niczego.
Co?
Nie, on nie będzie żygał, on nie będzie żygał, bo to jest okej, ale
No, w sosiku.
Też konsystencja nie ten.
Smakowo jest git, serio.
Ale psychicznie jest źle.
Jak taki żelek.
Wszystkiego dobrego.
Jak taki żelek.
No sos zabił trochę, no. Wiesz.
No ale jebno trochę z
No, no, no. Ja miałem na pleta, ja miałem na pleta.
O puszczaniu jest.
No to ja.
Kurwa mać.
W życiu takiego dobrego nie jadłem.
Mam nadzieję, że smakuje jak kolegi.
A solo może spróbuj.
Wyszło jak Salt Bae, ty.
Nie przytrafiłem. Ale weź serio. Może jakoś to...
Dobrze będzie.
O, piecze.
Konsystencja jest do dupy, nie?
No.
No git.
No dobre, co?
No git.
Jak banan. Taki kurwa rozgotowany banan. Co teraz nadchodzi?
Co on pierdoli? Niemożliwe to.
I teraz porównaj sobie wielkość.
Dzik jest z nami. Z nami jest dzik.
A możemy piwko poprosić?
Piwko nie można.
Można, można.
Dobra, bo pani chce dać.
O wiele mniejszy.
Penis is wild boar.
Co?
Bo on ma zawijasa, zawijasa mówi, że ma.
Jak ty ogarniesz japoński.
Ale masz lizaczka.
Pokaż jako...
Na hapsa.
Co się dzieje?
Co to jest, wąż?
Zawijasa.
Pani chce dać.
O wiele mniejszy.
Penis is wild boar.
Piwko nie można.
Można, można.
Dobra, bo pani chce dać.
O wiele mniejszy.
Penis is wild boar.
Co?
Bo on ma zawijasa, zawijasa mówi, że ma.
Jak ty ogarniesz japoński.
Ale masz lizaczka.
Pokaż jako...
Co kurwa jest?
Co się dzieje?
No to jak was tam ta konsystencja ba, to tu jesteście
O tak! Ale kwaśny!
Ja położę tu.
Oj. What?
Hapsa weź normalnego.
Na hapsa.
Ciągnie. No co ty pierdolisz, ty jesteś odpany jakiś.
A dla mnie to jest obrzydliwe, człowieku, jakbym kondona wpierdał.
A skąd wiesz?
No domyślam się.
Dobre, naprawdę dobre.
Dobra, normalne.
No, normalne, git.
Normalne. Ale... Normalne.
Normalne. Git.
No i na koniec specjał.
Teraz najgorsze. Tego nie lubię nigdy.
Oj, to jest dobre.
Zawsze tak wymiotuję. O, tragiczne, tragiczne. No ale jak trzeba, to trzeba, no poświęcę się.
Nie no, panowie, wy dla kanału jesteście w stanie zrobić wszystko.
Wszystko, no.
Yeah, next one is scorpion fry. Maybe no poison.
O.
No dobra.
Papier, kamień, noży.
Co ona powiedziała, kurwa? <laughs> Co?
Scorpion fry. Maybe.
Może bez trucizny. Nie no, w chuja ich robi, nie?
Na bank.
No poison.
No dobra.
Papier, kamień, nożyce. Wygrałem, k***.
To to je? Ja. Łeb czy co?
Dawaj te szczypce.
Ja jem Ja
Szczypca nie ma na Poczekaj, żeby było widać.
jem łeb.
O, inaczej ręką cofnął i jedziesz.
No
Dali.
Zaraz tak się kurwa.
Przyglądać się mu, kurwa, nie zmieni się.
Skorpion no hopsą.
Ale kurwa twarde ma te łapy frajer, że...
Bo na siłownię chodził.
Za chwilę się przełamię. Nie ugryzłem, bo szukałem.
Ale łogon? Ale normalnie tak łogon?
Wbiło mi się.
Rządu.
Rządu.
Weź wypnij.
Skorpiona.
Wata szklana.
No, dawaj.
Normalny polski
Powąchaj sobie.
Nie chcę, dziękuję. Ale dla przegięcie pały.
O wiele lepszy niż to Ten izopod. Izopod to było tragedia.
No kurwa git.
O, skorpion no hopsa.
Muszę pomyśleć, że to Knoppers.
Jaki ten skorpion jest malutki w tych moich rączkach. Chcę oglądać twoje nogi, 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 nogi.
No, bez jakiejś większej liczby jest git.
Yeah, next one is tarantula.
Okej. With poison.
Maybe.
<laughs> Maybe. To panowie, każdy po nóżce i potem każdy po dupce.
Co? Włosy.
Kurwa, dupkę z tym, z tym wszystkim tam.
Przecież ja tak nie nagrałem tego.
Włosy ci się powbijają do usta, w środku ust i masz koniec.
I masz koniec. Co to jest ciekawego?
Nóżkę.
Proszę, smacznego.
Smakuje jak spalone.
Poczekaj, Dawid, z jedzeniem. No, hapsa.
Zdróweczko. Git?
Jest git.
Patrz debila, to patrz.
A mikro mi odpadło.
A, zjadłeś?
No?
Zagadał mnie.
Chips, k***wa trochę.
Debila z call center.
Halo. Spalone k***a kukurydza.
No jak spalony jakiś chips, k***wa, no.
Dobra.
Że zjadłeś całą.
O, dwóch?
Tu jest mięsko.
Nie wiem, k***a, co tam jest.
Ktoś chce to jeść ze mną?
No ja.
To ci idzie zostawić połowę. This we can eat?
Jak ona ci powie, że ta.
Ah, yes.
No.
No, mówię, ja jem. No. Normalne. Mięsko dobre.
No jak kurwa mięsko dobre, no.
No normalne.
Tobie odwód został. Dupa pawiana.
Ty jesz. Dobra.
Czemu taki wielki kawałek?
No git, no.
Nie, takie okej. Jak pasztet, kurwa, jakiś, tylko kurwa gorzki.
Next is snake
Nie można kości jeść.
A gdzie jest kość? A, Zobacz, on jest normalnie
Co to kurwa jest?
Co to jest za wąż?
No tego nożyczki nie.
Japoński i bez trucizny.
Zapytaj się, czego złapała.
Japoński wąż.
Co mamy? Bez skóry, tak? Trzeba mielić i sobie wymemlać
No chyba podobno ta skóra wymemlać, no.
Skórę ściągasz jak z kiełbasy polskiej normalnie, człowieku.
Pokaż, ty, no idzie to.
Ale tu jest kość w środku, a przecież tej kości nie można.
No to tu mięsko od boku.
Daj gryza każdemu z tego.
Wycyckaj. No co?
No jak z czego z tego? Że on to opierdala, daj mu spokój.
Ja sobie kawałek wziąłem mięcha.
Ja tak, klasyk, jak kurczak.
Dobre.
Aha, ale małości.
Wydaj mi mięsko z tego.
Mów kurwa, albo nie wyjdziesz. Nic ci nie powiem, kurwa, na pało.
Ale zjadłeś, ty.
Nie, to mały kawałeczek, ale to jest twarde jak nie ma smaku.
Ale żeś zeżarł.
Co ty zjadłeś?
Palec.
Nie wiem, k***a, co ja jem, to jak to jest jakie.
No tu odjedz.
Gdzie się je?
No oni to jedzą.
Nie wiem, oni są pojebani, k***a.
Samo mięsko ci zostało.
Kumasz, że możesz k***a zjeść stary sobie 7-Eleven kanapka, bo kurwa
Kanapkę drwala?
Drwala?
Albo Big Maca, ty mówisz, a chuj opierdalam dzisiaj węża? No kurwa kurczak, no tego, to wszystko, mięso smakuje jak mięso, nie?
Very good, snake. Oj.
Insect.
Insekty.
To będzie słodko
With soy and sugar.
Okej.
Insekt, kurwa. Co to jest na środku?
Mięso.
Kurwa, karaluch.
Kogo nie musi? Nie musi.
Kogami mushi.
Dobra tam.
Cut the bottom.
Dobra.
Near head.
Oni to robią, powiedz mi.
Ej, ale pachnie.
O kurwa! Ja pierdolę, ty!
No dlatego to robią, ale fajnie.
What the hell?
Co to się je?
Serio ładnie pachnie.
Jak to się je?
Jak banan.
Tylko to w środku, bo z zewnątrz jest wszystko twarde.
Okej.
No, dawaj pytanie.
Smaku jak zapachu?
Zajebiste.
Tak?
Zajebiste.
Przed chwilą gadali, że po co to robią, ale to akurat zajawa, to nie wiem, że tak pachnie. No już masz całego.
Ciekawe.
No, fajne, ciekawe, to jest ciekawe. To jest przeciekawe, jakbyś miał coś tak mega nasączone jakimś takim.
Ale jakby też trochę słone.
Słone i czuć ten flavor.
To jest tak, jakbyś sobie chyba trochę przez przypadek psiknął perfumem do ryja. No trochę tak, nie?
Wszystko całe.
Na hita.
Dobra, to jedziemy po małym tym. No to chyba nie ma nic wielkiego, nie? Po kolei.
To już jedliście pewnie.
Bardzo dobre.
No, zaraz zaczekaj.
Chipsik. Miękkie?
Ja tego nie chcę.
Czego nie?
Nie no, bandura połowę, bo chciałem zjeść. No nie wiem, jest to marem, bo serio.
Co?
Nie no jest git, no bez przesady. A zostań trochę. I teraz
Jak zostaw mi... A im trochę, no myślałem, że sobie.
Ale wy. No i nie no, mi nie będę żarł.
Nie będę jadł, k***a, no.
Ale wy jedliście całe mięso, co wy mi zostawiliście kaptur, kurwa?
Szczerze, to nie ma smaku, tylko jest mokre.
Jak taka kurwa przemoczona skarpeta, co sobie wyciskasz do ryja ją.
No to ja tak nie robiłem.
Ale to wymemlana k***a jest i jeszcze k***a z kłakiem mi dałeś.
Wędka się kurwa, kurwa ty.
Co
Szef kuchni stoi, zachowuj się.
Nie sprawiaj ludziom przykrości, Łukasz.
A do mnie się do mnie się z tamtym robakiem. Dawajcie po tym balasku teraz.
Nic pewnie.
Ja tak chcę właśnie na pałeczkach ładnie pod kamerę, wiesz.
No wow, super, ledziesz.
Fajne. Mhm. Nie. Piwo mu nie smakuje chyba. Można siatkę.
Weź sobie do ryja, to jest git.
To jest jakieś miodzie ogólnie.
W miodzie słodkie.
Widzowie, jesteśmy po krótkiej przerwie. Dla mnie bez sensu ogólnie, bo wolę właśnie tu w cugu. Kończmy robaki. Takie mokre, dziwne.
Jak mi to w zęba wejdzie? Nie dam rady tego pogryźć.
Plomba ci wypadła.
Aha, ryż.
Ryż?
No.
To są jakieś mączniaki, k***a, czy co to jest?
Ej, dobre.
To są te ze śmietnika.
Mędy.
Mędy.
No powiem ci kurwa tak, Łuki, nie? To będą
Ale co oni mają w bani?
Chyba to jeszcze całego
No bo nie da się go, bo całą dupę poproś. No git, git.
Siostro basen skalpel.
Dalej.
Ja nie wiem, co to jest. Ti ta ta ti ti ta ta. No jak 13 posterunek ty nie znasz?
Ja oglądałem.
Masz, jesteś świdowany.
Jemy wszyscy.
Naprawdę nie trzeba.
To dobry ten kokon.
No jest to całe. No nie kumam jakby fenomenu tego, nie?
Super. Pyszny jest, k***a.
Taka moja uwaga, przy robakach kumałbym, jakby rzeczywiście było wyciągane z nich mięso, bo te skorupy no, psują wszystko, bo tak naprawdę pod zębami czuję, że ci coś chrupie i ten smak ci gdzieś ucieka i finalnie tak naprawdę wszystko smakuje tak samo, bo jest skorupa.
Jakbyś paznokcie wpierdalał po prostu.
Pierdolał paznokcie kumplowi.
To są lejsy dla bezdomnych. No jedz całego, co ty kurwa, cztery są, chłopie.
Łeb odciąłem, nie będę głowy wpierdalał jego.
Ale słone.
Bo konsystencja jest.
A to wszystko pachnie tak samo, już mam dosyć.
No i tak naprawdę to jest ta skorupa wygryziona.
Dawajcie, bo dwa dania tam są.
Czy mogę na sam...
Very good.
Very good, he said.
To jest frajer.
Ciężki.
W końcu powiesz, że mnie kochasz. W końcu powiesz.
Pero mogę coś
Dobra, dawaj następny robal.
Ten piżok to jest kupa królika akurat. On smakuje jak taki gorzki rodzyn.
No, nie, dobra, jest, dobry, chciałem go pochwalić, ale jest...
O, jest taki sosik ma, jest jakiś dobry.
Ale go skrzywi zaraz.
Końcówka jest najgorsza. Co, ostatnia to jest?
Dajcie mi spokój, kurwa, już mam dosyć, naprawdę.
Te dupiasy są najgorsze.
Te dupiasy są pojebane, no.
Biorę to.
Nie, to jest git. No, po prostu popcorn.
Kokor.
Ale pycha.
Ma coś z orzecha, no. Kurczę, to jest taki smak.
No peanut butter.
O, peanut butter, no. No, no, no.
A to luz, to jak Reese's, nie?
A.
No zobaczysz.
No trochę taki ma posmak faktycznie.
Tak, tak, nie.
Ja dobra, to jest ohydne akurat.
Pterodaktyl.
Nie mogę.
Co to kurwa jest?
Ale Piekło, k***a, ty. Gdzie masz SPF-a?
Zajebiście, muszę tu przyjechać z moimi znajomymi.
Oj, nie lubię takiego.
Udko, pierś.
Tego to akurat się jakoś najmniej boję, bo to kurwa jakbym sobie kurczaka robił na chacie.
No dobra.
Tak, no.
No kurwa, dobre.
Kaka.
Tylko skóra jest taka kurwa.
Jakbyś se kurwa tego kuraka w domu dostał od rodziców i se...
Odrywał.
Jest mięsko, jest pałeczka.
Ale co to kurwa jest?
Jak kaczka.
Jak taka przesuszona wątróbka.
No. No, ale git, do zjedzenia normalnie.
No, tak jak no, wątróbka.
Kaczka.
Nie lubię kaszki, bo kaczka mi tak je. Very good.
Ty nie fejkuj pod tą chusteczką.
Ale no.
No.
Kurwa, no idzie się dowiem, co to jest, czy nie?
Dobra, to oddamy.
Dobra, to jest mocne. Jakaś łapa.
Chyba mój brat tu wjeżdża teraz, ty zobacz.
Kasia, czy to jest przysmak w Japonii?
Czy to jest jakiś rarytas?
Główne danie. Tylko i wyłącznie dla bogatych ludzi. To jest bardzo drogie. Jak ta rączka was kosztowała 2000.
Zobacz to.
No ogólnie szkoda misia, no ale przyjechaliśmy tutaj próbować, więc no co.
Kurwa, łapa niedźwiedzia?
Na wizytę.
Golonka.
No.
It's very soft. So you can bring.
Nie ma chuja.
Pazur to sobie możesz zachować na pamiątkę, ale raczej na lotnisku pazura k***a niedźwiedzia to raczej nie.
Dla mnie to jest za grube jak coś, nie?
Tyle starczy ci?
Uuu.
Tak?
Sosik, sosik.
Nie no bez sosu.
Bez sosu, to cały smak. Kurwa.
Golonka.
Totalny luz, serio, przysięgam.
Mięsko po prostu.
Którą braliście część taką bardziej?
No mięso.
No to mięsko, mięsną.
Ale przysięgam.
Chyba dajże mi k***a widelca normalnego polskiego, dobra.
ale Wiesz co jest najśmieszniejsze pewnie, nie? Że oni to do gnota jedzą.
Oni to dalają pewnie, no.
Ta, że zostaje sam k***a pazur.
Jakbyś pasztet jadł.
Normalne mięso.
Szczerze, dwie ostatnie rzeczy były najlepsze. I ta kaczka, i to.
Dla mnie to jest...
Dobre mięsko.
No zwykłe mięso, nie? Nie popieram, ale zwykłe mięso.
Ja jedyne co się zastanawiam, to czy oni, wiedząc przez to, że jesteśmy youtuberami, dali nam większe porcje.
Dobra, panowie, ocenka.
Takie kurwa debil.
Całościowo.
Wszystko zajebiste oprócz tego k***a gdakacza.
Nie,
Nie no, ciekawe na pewno, nie?
Izopod chyba najgorszy był.
Nie, to mnie bawiło.
Dla mnie był najgorszy ten dzika, nie? Czułem się jakbym...
Dzika, straszna konsystencja, taka Galaretowata.
obrzydliwa. A ja tylko tym się kierowałem w tym, jak wziąłem do Fajno.
Nie, dzika był git.
No ogólnie, tak szczerze, już szczerze podsumowując, fajne, ciekawe doświadczenie, widzowie, wszystko co zobaczyliście na tym odcinku i czego próbowaliśmy, jest to po prostu związane tutaj z kulturą. No i ludzie tak tutaj przychodzą do tej restauracji, ta restauracja ma obłożenie i ludzie serio po prostu jedzą takie rzeczy. My musimy pamiętać, że my żyjemy w innym regionie, oni żyją w innym regionie i dla nich przysmakiem może być coś innego niż u nas. A ta łapa niedźwiedzia, tak jak pani tutaj nam powiedziała i wyjaśniła, to już jest takie naprawdę produkt taki premium, który nie dość, że jest bardzo jeszcze długo przygotowany, czyszczony i tak dalej, to jeszcze tam musi swoje odleżeć i tak dalej, ale smakuje to po prostu jak normalne mięso.
premium,
Jeść niedźwiedzia, jak możesz zjeść świnię i smakuje tak samo.
No ale oni mają jakby większy dostęp do takich dziwnych, dziwnych po prostu rzeczy, ale ogólnie fajnie, mi tylko ten kaczor nie smakował.
Ciekawe, szkoda niedźwiedzia.
Jedyne, co też według mnie tutaj na minus jest to, że za dużo było takich produktów, które rzeczywiście posiadały jakby na sobie I szkoda, że to nie jest po prostu jakaś ta skorupa odłamywana po przyrządzeniu i nie masz czystego mięska z tego, bo często to po prostu zabijało smak i czułeś cały czas po prostu, jakbyś obgryzał paznokcie. Gdzieś tam przebijało się jakiś smak mięsa i tego wszystkiego. To wiesz, to tak jak u nas w Polsce opierają, wiesz, starsze pokolenie do kości i jeszcze ten taki,
Skórę zgolone, no.
Cyskają szpik, kurwa.
tak.
Moja babka tak robiła.
No, więc to tak jest po prostu.
To nic nie jest z czarnego rynku jak coś, to jest po prostu restauracja, nie?
Tak. Może spróbuję z tym sosem rzeczywiście.
Dawaj to tłuste
Nie, bo...
A nie, bo to Chiny. To nie. Myślałem, żeby może psa ojebali albo kota, ale to chyba to nie ten kraj.
Dawid akurat jest w stanie.
Nie, nie jestem. Ale chciałbym to spróbować z tym sosem. Ja testuję. Z sosem lepszy chuj. Ile nas wyszła taka kolacja?
Ogólnie najdroższa była łapa niedźwiedzia, bo sama łapa niedźwiedzia kosztuje 70 tysięcy.
Jenów.
Jenów, no.
Czyli 2100 zł.
Wszystko wyszło 124 tysiące jen.
Czyli 4000 zł.
To prawie.
Drodzy widzowie, także to było coś nowego na naszym kanale.
Kurwa, nie jest źle. Tak szczerze.
Taki odcinek jedzeniowy, ale bardziej ekstremalny. Możecie oczywiście dać znać w komentarzach, gdzie, w jaki rejon może się też możemy gdzieś zapuścić na przyszłość.
A tam to żarówa tak daje po uszach.
Gdzie możemy też spróbować jeszcze coś nowszego i jeszcze coś ciekawszego. Dla mnie bardzo fajne doświadczenie. Będę wspominał, będę zadowolony.
Ja też.
Jak najbardziej.
Fajnie było, fajnie było, fajnie. Fajnie próbować nowych rzeczy.
To dzisiaj Łukasz. 3, 2, 1.
2, 1, 2.